Jak, jak wszyscy wiemy, Sariusz miał zawalczyć z Donem Casio. Nastąpiła taka sytuacja, że Don Casio odszedł z Federacji Fame, mimo tego, że przybił pionę z Rafałem, naszym prezesem, prezesem firmy, gdzie dogadywali już tutaj warunki umowy i wszystko było dogadane. Nie? Przy czym? Nie poinformował nas nawet wcześniej, że taki zamiar, zamiar opuszczenia naszej federacji ma nastąpić, nie? My też z Kasjuszem działamy już od Działaś dawna odpoczywa. i wiemy, że możemy, no, mogliśmy mu ufać. Wszystkie walki, jakie dogadywał, zawsze dochodziły do skutku. Tutaj już była kwestia podpisania kontraktu. Natomiast Kasjusz odwlekał, odwlekał to, powiedział, że ma kontuzję, że ma inne plany. Tak jak Michał powiedział, zbił piątkę z Rafałem. No i nie widzić czemu wycofał się, i możemy go teraz zobaczyć jako wodarza. No, ja rozumiem, że wiesz. Każdy ma, ma prawo sobie obrać jakąś inną ścieżkę. Jedyne co, no to jest mi przykro z tego względu, że Kasio zawsze zarzucał mi niesłowność. No a tutaj zrobił to samo praktycznie, nie? Więc. Troszkę słabo, ale jedną rzecz jeszcze, do której chcę nadmienić, tutaj widziałem jakiś nagłówek też, Hubert mi potwierdził, że Casio mówił, że czujemy presję yy, i że wskrzeszamy upadłych youtuberów, yy, więc jedyny, jedyny mój komentarz do tego i to będzie jedyny komentarz oficjalny jest taki, że to u ciebie Casio yy, w main eventie napierdalaje się kamerzysta i kruszfil, którzy do tych upadłych youtuberów moim zdaniem należą. Kasius zawsze mówił o zasadach, a tutaj sam pokazał, że jest inaczej. Jakby zawiódł nas bardzo, ponieważ no, ja też szczególnie mocno wierzyłem w Kasiu, ponieważ y, kiedy był jeszcze wek na plaży, już go zobaczyłem, był taką charakterystyczną postacią. I w sumie od początku gdzieś tam razem budowaliśmy naszą pozycję. Dużo odzyskaliśmy dzięki Kasiuszowi, ale Kasiusz też dzięki nam bardzo wiele zyskał. I jest mi szczególnie przykro, bo to jest taka zaskakująca decyzja, że nagle postanowił, że mówi Elo, i jakby nawet bez pożegnania, bo my nie wiedzieliśmy o tym, że... Znaczy ja, ja, się, ja się dowiedziałem wcześniej. I Ale tego samego dnia chyba. Yy, tak, tego samego dnia, no to... dwie godziny przed, yy, przed się dowiedziałem. Pogadaliśmy chwilę przez telefon. No nic, co ja mogę powiedzieć? Życzę szczęścia na nowej drodze. Dzięki wielkie. Panowie dziękuję za komentarz. Yy, a teraz. Przedstawimy wam dwóch zawodników, którzy zawalczą między sobą, także oddajemy głos.